Jak dobrym kulturystą jest przy wykorzystaniu trenbolonu
Stalowy Szok
Mariusza Czerniewicza.
Może miał epizod z dopingiem. Stalowy, jeśli to oglądasz. Młody Ronnie Coleman. No miał to być kolejny sportowy epizod. Trening, żywienie, ciężary, ale no tak się składa, że też śledzę to, co się dzieje w naszym sportowym internecie, także zobaczyłem ten epizod i pomyślałem, że no nie przepuszczę dla chłopa. Nagrał on kiedyś odcinek na mój temat, zresztą zobaczcie sami.
Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. W dzisiejszym odcinku omówię sylwetkę i osiągnięcia bardzo popularnego w Polsce zawodnika męskiej sylwetki Mariusza Czerniewicza. Warto nadmienić, że jest on pierwszym Polakiem, który w tej kategorii otrzymał kartę Pro Federacji IFBB.
No to teraz pora na rewanż. Chociaż nie będę ukrywał, sam uczciwie to przyznaję, zastanawiałem się, kto kryje się za tym głosem, który niewątpliwie był największym recenzentem polskiej sceny fitness w internecie.
Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok.
Także teraz już wiemy. Doczekaliśmy się. Także w końcu będziemy mogli odpowiedzieć sobie na pytanie, jak dobrym kulturystą jest Stalowy Szok. A zdradzę Wam, że uważam, że jest kulturystą zawodowym. Aktualnie jednym z najlepszych. Także niezmiennie postaram Was zabrać się ze sobą przez swój sportowy dzień, ale też nawinę szczerze, co myślę o głównym bohaterze tego epizodu. Na pierwszy posiłek mamy dzisiaj placek owsiano-jajeczny z dżemem jagodowym i owsiankę Quakera z taką proteinową kaszką. No nie wiem, makro gdzieś wyświetlę Wam tutaj. Natomiast jeśli chodzi o głównego bohatera tego epizodu, to odcinek podzielimy na trzy części. Pierwsza z nich to będzie rzetelna ocena sylwetki. Druga to wyjaśnienie kwestii naturalności, bo widziałem, że w stosunku do Stalowego pojawiły się zarzuty o ginekomastię. I trzecia część to będzie wyjaśnienie, dlaczego uważam, że Stalowy Szok jest kulturystą zawodowym. I powiem wprost, że myślę, że całkiem nieźle rozgryzłem receptę na sukces w wydaniu Stalowego Szoku.
O, jakie fajne laczki. Czy można je jeszcze gdzieś kupić?
Nie, to są specjalna edycja wydana tylko dla mnie.
Aha, okej.
Nie pytajcie, gdzie można je kupić. To są takie specjalnie na zamówienie.
Team Grzyby.
<laughs> Wcale, że nie!
No dobra, jesteśmy w drodze z Karoliną do pracy, natomiast jeśli chodzi o sylwetkę Stalowego, myślę, że trzeba uczciwie rozgraniczyć dwa aspekty. Bo gdyby patrzeć na niego jak na zawodnika, no myślę, że tak jakby nie ujmę mu nic, mówiąc, że no sportowo brakuje tam masy mięśniowej. Chociaż z drugiej strony też trzeba uwzględnić to, że za tym poważnym głosem okazało się, że kryje się bardzo młody chłopak. Myślę, że wiekowo może być jeszcze juniorem i uwzględniając wtedy ten jego wiek w stosunku do masy mięśniowej, to wszystko jest normalnie, wszystko jest na swoim miejscu i potencjał niewątpliwie ten chłopak ma. Natomiast spójrzmy na to dużo bardziej uczciwie, bo on nigdzie nie deklarował, że jest zawodnikiem albo że ma takie aspiracje, chociaż mam nadzieję, że ma, ale tego nie deklarował i należy spojrzeć na niego jako na takiego entuzjastę sportów sylwetkowych, chłopaka, który tym się po prostu interesuje i ćwiczy sam dla siebie, by dobrze wyglądać, dobrze się czuć. I z tego punktu widzenia wyobraźcie sobie taką sytuację, że wiecie, jak wygląda, tak? Bo widzieliście ten epizod. Wchodzi taki chłopak na plażę, pach, zdejmuje koszulkę i powiedzcie mi, czego mu brakuje w XXI wieku? Czego mu brakuje? Bo w mojej ocenie tam wszystko się zgadza. Owszem, jest to delikatna sylwetka, ale jest estetyczna, bardzo estetyczna, jest proporcjonalny, nie ma jakiejś takiej słabej strony, że coś odstaje mocno. Przy tym jest bardzo ładnie przygotowany, docięty sześciopak. To z punktu widzenia takiego entuzjasty sportów sylwetkowych, który się wypowiada w internecie, to jest naprawdę ładna sylwetka. Młody chłopak ma jeszcze czas, żeby zbudować masę mięśniową, a oprócz tego, to co mi się bardzo podobało w jego filmie, to jest to, że w sumie jest też uczciwy w ocenie swojej sylwetki. Chodzi mi konkretnie o ten fragment.
A mogę Ci powiedzieć, że w sposób naturalny możesz bez wątpienia przebić moją muskulaturę.
Chodzi mi o taką odpowiedzialność, bo Stalowy na pewno ma świadomość, że oglądają go tysiące, często młodych ludzi i to jest bardzo uczciwe z jego strony, że nie postawił się na piedestale, nie postawił się w postaci jakiegoś wyznacznika naturalności, bo gdyby tak zrobił, to byłoby nie fair w stosunku do tych wszystkich zawodników, chociażby nawet moich podopiecznych, którzy... Ci ludzie, których Wam pokazuję, to są ludzie, którzy startowali tylko i wyłącznie w testowanej federacji WNBF. Także każda z tych sylwetek jest naturalna, tylko że jest znacznie bliżej swojego potencjału genetycznego niż Stalowy Szok. Także myślę, że gdyby Stalowy się wziął bardziej za trening taki typowo hipertroficzny, bo jak mniemam, to zajmuje się bardziej takim fitnessowym, który pokazywał też na swoim kanale, ale gdyby właśnie postawił typowo na kulturystykę, nie widzę żadnych przeciwwskazań, żeby dorównał moim podopiecznym, a nawet żeby Zwłaszcza w tej lekkiej kategorii, w męskiej sylwetce, liczył się po prostu w walce o najwyższe miejsca. Także ta sylwetka jego jest wystarczająco estetyczna. Ma dobrą ramę, kwestia, żeby to trochę nadbudować. Natomiast jeśli już nawiązaliśmy do naturalnej federacji, to warto też przyjrzeć się naturalności Stalowego, bo pod tym kątem w internecie pojawiły się zarzuty. I w mojej opinii są to zarzuty czynione totalnie z dupy. Przez ludzi, którzy po prostu chcą się przyczepić do chłopaka, bo prawdą jest to, że jeśli się spojrzy na tą sylwetkę, oczywiście tam widać, że coś się dzieje na tym mięśniu piersiowym, w zasadzie pod nim, ale to nawet nie jest ginekomastia. Bardziej jeśli już to bym spojrzał na to jako na lipomastię, czyli jakieś resztki tkanki tłuszczowej, to się dzieje często u młodych chłopaków, którzy gdzieś w okresie, powiedziałbym, takiego dzieciństwa byli trochę otyli lub mieli nadwagę, lub mieli po prostu tendencję odkładania tkanki tłuszczowej na piersi. Natomiast jeśli chodzi o kwestię nawet ginekomastii, to czy tak, jest to poszlaka do tego, żeby stwierdzić, że ktoś może miał epizod z dopingiem, natomiast w tej sylwetce nie ma nic innego, co by na to wskazywało. Jeśli ktoś, ok, ma gino, ma wszędzie pryszcze, ma taki 3D bark i tak dalej, to już jest kilka rzeczy, które mówią, o, ok, ten gość jest podejrzany, natomiast ta sylwetka w ogóle nie jest podejrzana. I mało tego, zdarza się naprawdę na scenie WNBF widzieć zawodników, którzy mają lekkie ginekomastie i to bardzo często wynika z okresu dojrzewania, czyli gdy młody chłopak ma wystrzelony testosteron do góry, skacze mu razem z tym estrogen, później testosteron wraca do normy, estrogen zostaje, robi się lipomastia. No takie rzeczy po prostu się dzieją naturalnie. Rzadko, ale się dzieją, więc nie można przekreślać każdego, kto ma gino. To tyle, jeśli chodzi o aspekt merytoryczny ginekomastia versus naturalność.
What would you do if you was me, I was you? Would you move on, go and find someone new? I know it hurts, believe that I'm hurting too. I guess I can't hide it as well as you.
Zanim odpowiemy na nurtujące chyba wszystkich pytanie, czyli dlaczego uważam, że Stalowy Szok jest zawodowym kulturystą, to mam najpierw dla Was standardowo muzyczny edit. Przynajmniej dla tej części z Was, która ponoć lubi trenować do tej artystycznej części vloga.
You won't. And one thing that I love and hate the most is people always change, but the memories don't. And lately I can't even eat. Lately I've been feeling ill. When you cannot sleep at night, that's when you know shit is real. You don't even need a gun, you don't even need a pill. If you ever wanna die, fall in love and you'll get killed.
Hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call, you never seem to be home.
From the outside, at least I can say that I tried to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it don't matter, it clearly doesn't tear you apart anymore.
Co ty z tym zrobisz?
Ktoś zostawił dzienniczek treningowy i zróbmy mu pozytywnego psikusa.
Nie.
W podstawówce to wiadomo, co by narysowali, ale
A może cię nie lubi?
mógł nie zostawiać dzienniczka, kurde. No dobra, myślę, że ten trening z bloku priorytetowego na barki mogę zaliczyć do udanych, chociaż przyznam, że jak przytyrałem te nogi, to trochę zaczęło mi brakować energii, ale i tak swoją objętość treningową zaliczyłem, także jest dobrze. Natomiast wylądujmy z powrotem w głównym nurcie tego epizodu i odpowiedzmy sobie na chyba najważniejsze pytanie. Czyli wyjaśnijmy dokładnie, dlaczego uważam, że Stalowy Szok jest sportowcem zawodowym i jaki właściwie ten chłopak miał plan, żeby wypracować taki status. Zacznijmy od wyjaśnienia fundamentu, czyli zadania sobie pytanie, czym właściwie jest sport zawodowy. I z punktu widzenia takich właśnie osiągnięć stricte sportowych, czyli patrząc tylko i wyłącznie na aspekt cielesny, to no Polska nie ma za wielu sportowców zawodowych. Pierwszym w historii Polakiem ze statusem pro był, jak się nie mylę, pan świętej pamięci Mirosław Daszkiewicz. Chociaż poczekajcie, sprawdzę. Tak jest, nie pomyliłem się. Rok 1992, Mister Olympia. Pierwszy Polak, który wystartował w Mister Olympia, zajął 16 miejsce, ale uwaga, obok Ronniego Colemana. Zobaczcie, to nie jest żart, to jest świętej pamięci pan Mirosław, a za nim stoi młody Ronnie Coleman. Drugim w historii Polakiem był pan Robert Piotrkowicz. W roku 2009 przeszedł na zawodowstwo i nieskromnie mówiąc trzecim, który załapał się na podium, byłem ja sam. Natomiast oczywiście jest to bardzo miłe, że ktoś tak jakby docenia ten aspekt sportowy, w pewnym sensie jest to też ukoronowanie tej kariery. Niemniej jednak jestem takiego zdania, że sam tytuł sportowca pro w rzeczywistości nie czyni cię jeszcze sportowcem zawodowym, bo jak sama nazwa wskazuje, sportowiec zawodowy, czyli ktoś, kto czyni ten sport swoim zawodem, czyli jest w stanie się utrzymać, jest w stanie utrzymać swoją rodzinę, jest w stanie wygenerować jakieś oszczędności, zapewnić sobie przyszłość na kanwie uprawiania tego sportu. I szczerze, Sport sylwetkowy, w zasadzie wiele sportów ma do siebie to, że samo trenowanie nie wystarczy. I tutaj trzeba być bardzo dobrym, bardzo mądrym poza salą treningową. I to jest dokładnie to, co Stalowy Szok robi świetnie. Młody, ambitny chłopak, który uczynił sport swoim źródłem dochodu. Ten chłopak żyje z pasji, to jest gigantyczny sukces w tak młodym wieku. I powiem Wam szczerze, że po prostu mi to imponuje. Takich młodych, ambitnych, konkretnych, zdeterminowanych ludzi potrzebuje ten kraj, żebyśmy cokolwiek mogli tu zmienić na realnie lepsze. W ogóle spójrzcie, jaki tam taki jest kunszt tak naprawdę, bo to nie jest przypadek, że on już nagrywa te filmy kilka lat, a pokazał się dopiero po 2 czy po 3 latach publikowania. Po prostu wiedział, że naturalnie potrzebuje czasu, żeby zbudować tą sylwetkę, żeby wejść na wyższy poziom, żeby się pokazać i żeby nie było wstydu, żeby udowodnić, że on nie jest tylko mówcą, ale też jest pasjonatem, który praktykuje. I myślę, że zrobił to świetnie. Zobaczcie, włożył serducho, przygotował się, zaprezentował zapewne formę życia na tych nagraniach. To jest wszystko przemyślane. I mało tego, gość nie przychodzi z pustymi rękami, tylko wiedział, że ten film będzie miał wyświetlenia. Z automatu razem z tą premierą swojej sylwetki ma do zaoferowania też premierę swojego programu treningowego. I mało tego, to nie jest program zbuduj jak największe mięśnie, bądź najbardziej wyrzeźbionym, rozwiniętym. On nie, on w to nie uderza. On wie, że sam taki nie jest, więc na to nie może grać, więc gra na to, że bądź dobrze wyglądający i sprawny. Zobaczcie, jak ten gość myśli. Mało tego, w ogóle spójrzcie, to jest jeszcze w sumie chyba jeszcze większy sukces, bo do niedawna nikt go nie widział, a on generował już sobie zyski. Łapał współpracę. Myślę, że wyświetlenia filmów na YouTubie też są na świetnym poziomie. To też jest przyzwoite źródło dochodu, zwłaszcza w tak młodym wieku. Chociaż szczerze, w Polsce z YouTube'a nie ma kokosów. To też nie przesadzajmy z tym, ale jednak chłopak robi coś wyjątkowego. W tak młodym wieku żyje z pasji. I powiem Wam, mega szanuję człowieka. Mega szanuję człowieka. To jest jasny dowód na to, że przy wykorzystaniu swojego intelektu można zajść w tym sporcie znacznie dalej niż przy wykorzystaniu trenbolonu, bo oprócz tego, że ten chłopak jest inteligentny, ambitny, pracowity, jeszcze opowiedział się po, w mojej ocenie, dobrej, czystej stronie sportu.
Przerwa, przerwa, bo powoli kończę składać ten film i dotarło do mnie to, że to jest bardzo porywająca historia. Zobaczcie, młody natural wymiata. I myślę, że jeśli nie będziecie zwlekać i z tego filmu wyciągniecie właściwe wnioski, właściwe do waszego indywidualnego życia, to takich historii może być zdecydowanie więcej. Kwestia, że praca musi zostać zrobiona.
A jeśli interesuje Was temat naturalnej kulturystyki, to tu też nie zwlekajcie i zobaczcie pierwsze w historii Polski testowane na doping zawody wnbf.pl. Tyle ode mnie. Mariusz Czerniewicz, TEAMNATURAL. Peace out. Stalowy, jeśli to oglądasz. Żółwik.